Gwiazdka One Day to nie tylko świetna zabawa, ale i edukacja. Na imprezie dzieci mają możliwość poznania interesujących zawodów. Cała aula wypełniona jest stanowiskami tematycznymi, m.in. fryzjerskimi, wizażu, virtual reality, jest też kącik eksperymentów Politechniki Warszawskiej, czy miejsce zabaw dla maluchów. W trakcie imprezy święty Mikołaj wraz z zaproszonymi, znanymi osobistościami rozdają dzieciom ich wymarzone prezenty.
Myślę, że przyjeżdżając w ogóle na ten finał, to jest dla nich naprawdę niesamowity czas. Te dzieciaki często nie mają takiej możliwości przeżycia świąt w taki sposób jak dzieci, które mają rodziców i mają z nimi kontakt na co dzień. Więc tak naprawdę One Day jest po to, żeby one miały swoją wigilię. Zobaczyłem, nie jestem sama. Jest nas więcej, jest nas dużo. Możemy się wspierać, możemy się poznać, możemy być razem. To jest nasza wigilia, to jest nasz dzień.
Bo ty jesteś obok. Nie trafiłaś wszyscy, nie trafiłaś na fake love, nie trafiłaś na fake love, yeah. Dzięki, wy też nie trafiliście na fake love z mojej strony.
Dzieci z domów dziecka mają mnóstwo marzeń, ale z reguły brakuje im wiary w to, że marzenia mogą stać się rzeczywistością. Taka inicjatywa jak dzisiejsza jest dla nich wielkim prezentem od losu, bo pozwala im uwierzyć, że wszystko jest możliwe, a wiary i wiary w siebie potrzebują na całe swoje przyszłe życie.